Niemowlę i kilkuletnie dziewczynki porzucone przy granicy z Meksykiem z Teksasem USA. Pięć małych dziewczynek z Ameryki Południowej porzuconych przy granicy Meksyku z Teksasem. Pochodzące z Hondurasu i Gwatemali dziewczynki zostały znalezione przez amerykańskie służby. Kiedy je zatrzymano, były same. Najmłodsza z dziewczynek jest w wieku niemowlęcym, najstarsza ma 7 lat. Urząd do Spraw Ceł i Ochrony Granic CBP poinformował w poniedziałek, że miało to miejsce poprzedniego dnia przy granicy w południowym Teksasie. Dzieci nie posiadały dokumentów. Żadne z nich nie wymagało pomocy medycznej. To łamie serce, agent CBP zauważył w niedzielę dziewczynki w pobliżu miejscowości Normandia, na południowy zachód od San Antonio. To łamie serce, gdy znajdujemy tak małe dzieci, które walczą o życie w środku pustkowia, mówił cytowany przez amerykańskie radio publiczne NPR, Austin L. Skero, dowódca patrolu w sektorze Del Rio. CBP powiadomił, że zatrzymane dzieci zostały najpierw przewiezione do ośrodka przetwarzania danych imigrantów. Później zajęło się nimi Ministerstwa Zdrowia i Usług Społecznych. System pełen chaosu wcześniej, w piątek, amerykański minister bezpieczeństwa wewnętrznego Alejandro Mayorkas przekonywał, że liczba dzieci imigrantów bez opieki, podtrzymywanych na granicy, po największym od 20 lat wzroście obecnie gwałtownie spadła. Jak dodał, w ośrodkach zatrzymań patroli granicznych przebywało ich 700. Rekordową liczbę na granicy z Meksykiem, niemal 6000, odnotowano w marcu tego roku. Zdaniem Mayorkasa, który był w piątek w Teksasie, czas pozostawania dzieci w areszcie spadł ze średnio 139 godzin do 24. Ministerstwo przypisuje to usprawnieniom podczas załatwiania formalności oraz usunięciu barier, które uniemożliwiały umieszczanie dzieci u krewnych i sponsorów. Administracja Biden-Harris odziedziczyła zdemontowany system pełen chaosu i okrucieństwa, argumentował Mayorkas. Dodał, że jest dumny z ogromnego postępu, jakiego dokonano w reformowaniu systemu. Fox News w minionym tygodniu przypomniał, że ekipa Joe Bidena pozwala nieletnim bez opieki i kobietom z dziećmi poniżej 7 roku życia na pozostanie w Stanach Zjednoczonych. Stacja podała, że najbardziej zapracowani w Stanach Zjednoczonych są agenci w sektorze Rio Grande. Dokonują ponad 2200 zatrzymań dziennie. Niektórzy chcą, by ich złapać, inni nie, zauważył Fox News.